W nowym, że tak powiem, rozdaniu tej uchwały, którą albo odbijemy, albo rzucimy na, na, na czas czytania na, na ekran, podane są jeszcze, wysublimowane są, bo tak sobie w ocenie Regionalna Izba życzyła, żeby pokazać, że w ogółem dochodach dochody z tytułu, z tytułu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi wynosi kwotę dwa miliony sto sześćdziesiąt.
Możecie trochę ciszej?
Oczywiście, jeżeli ktoś się tam przyglądał na klasyfikację, to tę kwotę mógł wynaleźć, ale teraz ma być wprost napisane w uchwale. Tak samo jak mają być wyrzucone w sposób taki na pierwszej stronie, ile wynoszą dochody z tytułu wydawania zezwoleń na sprzedaż alkoholowych. Wynoszą one dwa miliony, wynoszą one czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Więc jeszcze raz, dochody ogółem zostały niezmienione od momentu naszego spotkania, zostały teraz tylko, aha, i zostały podparte nie załącznikami, tylko tabelami. Dochody pokazywane są w tabelach. I w paragrafie drugim podane są wydatki w łącznej kwocie również niezmienionej od prezentowania projektu na, na posiedzeniu połączonych komisji. Wynoszą dziewięćdziesiąt trzy miliony sześćset jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote osiemnaście groszy. I znowu wy-, wysublimowane są, że tam było podane, że dochody z tytułu gospodarki odpadami wynoszą dwa miliony sto sześćdziesiąt, a wydatki na tę gospodarkę odpadami ponoszone przez gminę mają wynosić dwa i pół miliona złotych. Z tego można wykluć wniosek, że jeżeli można użyć takiego zwrotu, to nie jest działalność, która przynosi gminie jakiekolwiek zyski. Wprost przeciwnie, trzysta czterdzieści złotych, trzysta czterdzieści tysięcy do, to są oczywiście założenia planowe, nie wiadomo jak się będą realizowały już potem w naturze. Wydatki na gospodarkę odpadami wynoszą dwieście dwa i pół miliona złotych. Wydatki na realizację zadań określonych w gminnym programie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych chociażby oraz przeciwdziałania narkomanii mają wynieść czterysta pięćdziesiąt tysięcy, czyli tyle, ile dochody. Podane są też wydatki majątkowe, a wydatki w, a i są nie załączniki, tylko tabele. Tabele dwa, dwa a, dwa b. Mieliśmy te, te, te tabele w postaci załączników, a teraz mamy tabele. Różnica, paragraf trzeci jest, pis, jest zapis, że różnica między dochodami a wydatkami stanowi deficyt budżetu w kwocie osiem i pół miliona złotych i właśnie przychody w postaci kredytów przeznaczone są na sfinansowanie tego niedoboru budżetowego i na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów i pożyczek. Ustala się limit zaciągniętych zobowiązań, zalimitowane są W takiej wysokości kredyt na sfinansowanie przejściowego deficytu budżetu w kwocie dwa i pół tysiąca, czyli to jest kredyt w rachunku rachunków bieżących, którym się wchodzi, natychmiast się spłaca, znowu się wchodzi, o ile oczywiście takie y, potrzeby zaistnieją. I spłata zobowiązań nie ma być większa od zalimitowanych sześć milionów czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt groszy. A a deficyt nie może przekroczyć w kwocie w roku dwa tysiące czternastym, proszę Państwa, w wysokości osiem i pół miliona złotych, osiem pięćset trzydzieści jeden pięćset pięćdziesiąt pięć. W paragrafie piątym ustala się rezerwy, rezerwę ogólną w kwocie w wysokości dziewięćdziesiąt cztery tysiące. Nie, to jest niecały zero przecinek jeden procent od wszystkich wydatków i rezerwy celowe w kwocie milion sto siedemdziesiąt. Z tego rezerwa, ona nie może być, rezerwy nie mogą być większe niż pięć procent wszystkich wydatków. To Regionalna Izba napisała o tym, że zachowane zostały te, te wskaźniki, a z tego rezerwa na zarządzenie kryzysowe jest sto siedemdziesiąt tysięcy, a ten milion to jest, proszę Państwa, rezerwa na tak zwany fundusz obywatelski, który, na budżet obywatelski, który właśnie jesteśmy w trakcie przyjmowania wniosków od naszych obywateli, którzy z tego wniosku, tego budżetu obywatelskiego będą chcieli zapewne skorzystać. Pokazana jest też tabela czwarta, w której podaje się, to jest część już wyciągnięta z dochodów, to są dochody na, z zakresu administracji rządowej, czyli takie mamy wydatki, takie mamy dochody, rozliczamy się z tych pieniędzy przed panem wojewodą. Mieliśmy, proszę Państwa, w starym układzie załączników kilka, które, a teraz jest jeden, a teraz jest jeden załącznik, który zebrał wszystkie dotacje przedmiotowe, podmiotowe i wydzielane z budżetu. Nic to się nie zmienia, kwota ta sama, ale kiedyś były. Było cztery załączniki, a teraz jest jeden. Jeden wypisuje się wszystko, po czemu to służy, naprawdę nie wiem. Ustala się plan zakładów przychodów i zakładów budżetowych. Jest taki załącznik, on był też poprzednio dotyczył, tam tylko jeden zakładowy, yy, zakład budżetowy dotyczył naszego własnego Z O W. Teraz są, proszę Państwa, upoważnienia, które, o które burmistrz występuje, prosi w niniejszej uchwale. I tak, upoważnia się burmistrza do zaciągania kredytu na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu.
Dokon-, uchwala, upoważnia się burmistrza do dokonywania zmian w planie wydatków budżetu polegających na zmianach planu wydatków w ramach działu w zakresie wydatków bieżących, włącznie ze zmianą planu wydatków na wynagrodzenia i składki od nich naliczone. I trzeci punkt tych upoważnień: dokonywania zmian w planie wydatków budżetu polegających na zmianach planu wydatków w ramach działu w zakresie wydatków na roczne zadania inwestycyjne z wyjątkiem wprowadzania nowych lub rezygnacji z wykonania przyjętych zadań. Nie korzystaliśmy w tym roku z takich na przykład upoważnień. I wykonanie y, powierza się burmistrzowi Błonia i uchwała niniejsza podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego. I jakby razem z tą
Dziękuję bardzo Pani Halino. Teraz punkt drugi jest odczytanie opinii R I O i według regulaminu opinię tę odczytam ja.
czytam, czytam.
<clears throat> Uchwała numer W A trzysta sześćdziesiąt siedem kropka dwadzieścia trzynaście Składu Orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie z dnia czwartego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W sprawie jeden. Opinii o przedłożonym przez burmistrza miasta Błonie projekcie uchwały budżetowej na dwa tysiące czternasty rok. dwa. <clears throat> Opinii o możliwości sfinansowania planowanego deficytu budżetu na dwa tysiące czternasty rok. Na podstawie artykułu trzynastego punkt trzeci w związku z artykułem dziewiętnastym ustęp drugi oraz artykułu dwudziestego ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o regionalnych izbach obrachunkowych, tekst jednolity i tak dalej. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie. Przewodnicząca Iwona Molitor, członkowie Lucyna Kosińska, Kosińska, tak, i Bożena Zych. Uchwała to następuje. Paragraf pierwszy. Wydaje pozytywną opinię z uwagi zawartymi w punkcie pierwszym uzasadnienia o przedłożonym projekcie uchwały.
Ja mam taką prośbę, tu naprawdę jest ciężko czytać, także prosiłbym Państwa o, o ciszę.
Wydaje, paragraf drugi. Wydaje pozytywną opinię w sprawie możliwości sfinansowania zaplanowanego deficytu budżetu przedstawionego w projekcie uchwały budżetowej na dwa tysiące czternasty rok. Paragraf trzeci. Opinia, o której mowa w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały, stosownie do artykułu dwieście trzydzieści osiem ustęp trzeci ustawy o finansach publicznych, organ wykonawczy jednostki samorządu terytorialnego jest obowiązany przedstawić przed uchwaleniem budżetu organowi stanowiącemu. Paragraf czwarty. Opinię, o której mowa w paragrafie drugim niniejszej uchwały, podlega publikacji przez jednostkę samorządu terytorialnego. Paragraf piąty. Od niniejszej uchwały służy odwołaniu do Regionalnej Izby Obrachunkowej w terminie czternastu dni od daty jej doręczenia. No ale jak jest pozytywna, to wiadomo, że się nie będziemy odwoływać.
Następnie prosiłbym panią Zalewską jako szefową Komisji Budżetowej o odczytanie czy powiedzenie o opinii Komisji Rady Miejskiej w Błoniu na temat budżetu.
W dniu dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące trzynastego roku na posiedzeniu Komisji Budżetu i Spraw Komunalnych omawiany był projekt uchwały budżetowej na rok dwa tysiące czternasty. Kontynuacja prac nad projektem uchwały odbyła się trzeciego grudnia na wspólnym posiedzeniu w ramach wszystkich komisji problemowych Rady Miejskiej. Na tym posiedzeniu projekt uchwały budżetowej Gminy Błonie na rok dwa tysiące czternasty uzyskał pozytywną opinię.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to będziemy głosować. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu budżetu na rok dwa tysiące czternasty? Proszę o podniesienie ręki. dwanaście za. Kto jest przeciw? Sześć. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dwie osoby, przepraszam. Proszę Państwa, tu mnie podpowiadają, że jest jeszcze wymóg, żebyśmy dzisiaj omówili punkt siódmy, bo to się łączy z, właśnie z, z procedurą budżetu. I tutaj prosiłbym panów burmistrzów, żeby spojrzeli w swoje kalendarze i ustalimy termin dokończenia tej sesji. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu i na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów. Proszę Panią Skarbnik.
Jakby w nawiązaniu do przed chwileczką jakoś szczęśliwie przyjętego budżetu, który zawiera właśnie taki kredyt, chcę odczytać projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu i na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów. To jest takie trochę przy, przy, przypieczętowanie tego, co w budżecie radni przyjęli. I jest zapis w paragrafie pierwszym. Zaciąga się w roku dwa tysiące czternastym kredyt bankowy w wysokości piętnaście milionów złotych. Na sfinansowanie planowanego budżetu to jest osiem i pół miliona złotych. Na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów w kwocie sześć czterysta sześćdziesiąt osiem. Paragraf drugi nosi zapis, że spłata kredytu będzie następować w sposób zaplanowany wieloletni prognozie pięćdziesiąt.
Proszę Państwa, ja, Pani Halinko, momencik, ja przepraszam, bo Pan Jacek jest chory. Ja bardzo proszę, żeby wysłuchać, bo Jest tu tak duży szum, a czytającemu naprawdę jest ciężko. Punkt ten będzie już ostatnim punktem naszego dzisiejszego spotkania, także proszę jeszcze o chwilę cierpliwości, dobrze?
Źródłem spłaty kredytu będą dochody własne uwzględniane w planach budżetowych w latach obejmujących skład, obejmujących spłatę. Mówiliśmy, jaka to spłata aż do dwudziestego roku, a zabezpieczenie kredytu będzie stanowić weksel in blanco. Taki weksel podpisze burmistrz i skarbnik, jeżeli on jeszcze będzie. Wykonanie, ten, co czyta, uchwały powierza się burmistrzowi Błonia. Uchwała wchodzi, wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty. To jakby
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa w tej sprawie? Proszę, pan Bakon.
Ja tylko myślałem, że pan już mówi, że będziemy głosowali. Proszę o imienne głosowanie w takim razie.
Dobrze. Proszę pani Monika.
Na posiedzeniu wspólnym projekt uchwały również uzyskał pozytywną opinię.
Dobrze. W takim razie, proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Zaraz ja wezmę sobie spis. Tu, rzeczywi- tu rzeczywiście mam trochę niealfabetycznie, no ale trudno. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? To proszę Pani.
Przepraszam oczywiście, bo przedłużam, ale mam takie teraz pytanie. Czy w paragrafie drugim może zostać tak, jak jest, bo przed chwileczką było powiedziane, że spłata tego kredytu nastąpi poprzez zaciągnięcie kolejnego kredytu. I czy punkt pierwszy wyczerpuje wobec tego, no bo tu mamy sposób zaplanowany w wieloletniej prognozie finansowej, a drugi punkt to źródłem spłaty będą dochody własne. Czy też to powinno być wyszczególnione? Proszę, proszę o odpowiedź. Dziękuję. Że będziemy zaciągać kredyt następny.
Regionalna Izba oceniła to, że taki zapis jest dopuszczalny i nie kazała rozpisywać już w tej uchwale, tylko wskazać, odesłać do wieloletniej prognozy.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania imiennego. Kto z... Aha, no, przepraszam. No, za albo przeciw, albo <clears throat> się wstrzyma. Pan Roman Bakon.
Przeciw.
<clears throat> Pan Grzegorz Banaszkiewicz.
Za.
Pan Jacek Cieślak. Pan Stanisław Czaplicki.
Przeciw.
Moja skromna osoba za. Pan Janusz Guzik. Pana Jarosława Harnika nie ma. Pan Marcin Kołota.
Przeciw.
Pani Grażyna Kościńska.
Za.
Pan Stanisław Wieloch. Pani Ewa Podyma. Pan Tomasz Sierakowski.
Przeciw.
Pani Helena Szymańska.
Za.
Pani Elżbieta Tryniszewska.
Za.
Pan Jarosław Kuraszewski.
Wstrzymuję się.
Pani Irena Waśniewska.
Za.
Pan Cezary Wieczorek.
Przeciw.
Pan Przemysław Wiśniewski.
Za.
Pani Anna Ludwin-Błaszczuk.
Przeciw.
Pani Barbara Wielogórska.
Za.
Pani Monika Zalewska.
Za.
Skończyłem głosowanie, panie Jacku.
jedenaście za, siedem przeciw, jeden wstrzymujący. Proszę Państwa, ogłas, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, szanowni radni i drodzy Państwo, chciałem podziękować wszystkim osobom, które po pierwsze przygotowywały budżet. Uchwalenie budżetu jest jednym z najważniejszych zadań dla samorządu, dla burmistrza, jako przygotowanie i uchwalenie później przez Radę Miejską. Chciałem bardzo podziękować szczególnie pani skarbnik Alinie Ziętal. Bardzo dziękuję pani Koprowskiej, naszej audytor, która także brała udział w takim przygotowywaniu i wszystkim osobom, które pomagały, zgłaszały swoje propozycje, wyceniali. To są wszystkie naczelnicy wszystkich wydziałów, zwłaszcza, zwłaszcza tych, którzy realizują inwestycje, a także Zakładowi Usług Komunalnych. Chciałem bardzo podziękować całej Radzie Miejskiej. Szanowni Państwo, to nie dziwne jest, że dzisiaj była taka długa dyskusja. Ja sobie zdaję sprawę, że każdy z dwudziestu tysięcy mieszkańców ma prawo mieć własne pomysły, własne wizje i ma prawo je zgłaszać. Ale po to została wybrana Rada Miejska i po to Państwo mieszkańcy również wybierają co cztery lata burmistrza i także mnie Państwo wybrali, abym skutecznie pracował na rzecz tej gminy, abym także potrafił z tą Radą Miejską współdziałać i to współdziałanie układa się jak najlepiej. Nasza gmina Błonie działa bardzo dobrze, urząd pracuje także bardzo dobrze. Jesteśmy gminą bezpieczną, gminą, która jest dobrze zarządzana, gminą, która ma jedne z najwyższych wskaźników finansowych. Bardzo dziękuję. Nie tak dawno odebrałem nagrodę za pierwsze miejsce w konkursie Mazowiecka Gmina Roku. Bardzo z tego się cieszę. A także nie tak dawno pierwsze miejsce w konkursie Gmina Fair Play ogólnopolskim. Wszystko to potwierdza to, że nasza gmina jest bezpieczna i dobrze zarządzana. Ja sobie zdaję sprawę oczywiście, i taka jest cecha demokracji, że e, każdy z nas, właściwie można by powiedzieć, niektórzy, bardzo proszę o spokój pani skarbnik z panem zastępcą, można by, można by, można by także, y, można by także powiedzieć, że nie, niektórzy mówią, że y, miarą popularności jest liczba wrogów, których się dochowuje. Jak ktoś y, coś robi, to oczywiście, że w pewnej grupie zawsze się to, zaraz się znajdzie grupa, której się to nie podoba. A ja mam ambicje, żeby w tej gminie robić, robić jak najwięcej. I do tego będę zawsze szanowną Radę przekonywał. I chciałem Radzie podziękować za tą twórczą dyskusję. Bardzo dziękuję szczególnie tym radnym, którzy razem ze mną od początku dźwigają tą odpowiedzialność. Nie obawiają się I odpowiedzialność za gminę Błonie. Bo oczywiście, że najbardziej, najłatwiej jest być przeciw, święte prawo opozycji, ale ktoś musi decyzję podejmować i brać za nie odpowiedzialność, a ja tą odpowiedzialność ponoszę i będę ponosił, starając się swoje zadanie do końca wypełniać jak najlepiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Ja również chciałem podziękować wszystkim, którzy pracowali nad tym budżetem i wszyscy, którzy nad tym budżetem głosowali, bez względu na, na to i tak dalej. Proszę Państwa, ja bardzo przepraszam, ale musimy być jako... Co jest? Co jest? Proszę Panie.
To znaczy, proszę Państwa, żeby potem nie było sytuacji jakichś konfliktowych przy odsłuchiwaniu zapisu z sesji, poprzednie głosowanie, jeszcze raz przypomnę tylko wynik, przy pierwszym głosowaniu imiennym było obecnych na sali dziewiętnastu radnych. Dwóch radnych było nieobecnych, czyli Jarek Hernik i pani Ewa Podyma. Za było jedenaście, przeciw siedem, jeden się wstrzymał, stąd wynik był dziewiętnaście. Natomiast ja tutaj w tym ostatnim głosowaniu na sali było obecnych dwudziestu radnych, zagłosowało dwanaście, siedem przeciw i jeden się wstrzymał. Tak, taki, żeby było pełne. Natomiast ja jeszcze, panie Jacku, jeszcze moment, już zamykając, ja mam taki wniosek, który rozmawialiśmy przed chwilą na przyszłość, jeżeli spotykamy się na sesjach, no powiedzmy sobie kurtuazyjnych, bo dzisiaj jest, wiemy, połączona sesja budżetowa z opłatkiem.
Do...
Gdzieś tam będziemy mieli też sesję wielkanocną, nie wiadomo jak to się tam będzie też toczyło i układało. Ja mam taką prośbę, żeby, myślę też, że to w imieniu, mogę być wyrazicielem, nie wiem, przynajmniej swoim, żeby tego, takich sesji nie łączyć wspólnie, bo wiele osób jest do, wiele osób ma do powiedzenia, goście czekają i tak na siebie naciskamy, a chyba to nie o to chodzi. Taka jest propozycja, żeby takich sesji po prostu na przyszłość nie łączyć. Natomiast ja nie czuję się, ja, ja nie czuję się, znaczy ja chciałbym jeszcze tu powiedzieć, do, ustosunkować się do słów pana burmistrza a propos tego podziału, że o, o wrogów.
Panie Jacku, ja się całkowicie z Panem zgadzam i
Ja e, i myślę, że to moi koledzy, których nazwano e, opozycją, nazywa się opozycją, nie, jest, nie jesteśmy wrogami pana burmistrza. Jasne, że mamy inne spojrzenie, bo takie jest nasze, e, e, myślimy może wielozbieżnie, tylko czasami, e, czasami tej opozycji warto też posłuchać, jeśli już się nas tak nazywa w cudzysłowie. Dziękuję.
dziękuję bardzo. Proszę Państwa, w takim razie ogłaszam przerwę w sesji czterdziestej do jutra do godziny siedemnastej. A teraz y, zapraszam wszystkich Państwa na opłatek i przywlekam.
Panie Przewodniczący, no trzeba było z nami w jakiś sposób to uzgodnić. Nie wszyscy będą mogli być jutro o siedemnastej.
No to, proszę pana, no tak zawsze wyjdzie, że temu ten termin nie odpowiada.
No ale to trzeba było nas poprosić może tak jak po, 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 mogliście się Państwo tam zgromadzić swoją grupą, to i nas i przy okazji o tym też poinformować, tak?
Myśmy nie dyskutowali o, o godzinie, o terminie.
Przedyskutować. Dobrze, ja wiem, że nie o tym, ale o tym też można, bo że będzie skrócone, że przeniesiemy, tak? Ja na przykład jutro nie będę mógł być, a bardzo chciałbym być, tak?
Proszę pana, jakbym zaproponował jakiś inny termin czy inną godzinę, to komuś innemu będzie. Także bardzo państwu dziękuję i bardzo pana przepraszam w takim razie.
Chodzi o potraktowanie, o potraktowanie.
Dziękuję i spotykamy się jutro na ciąg dalszy czterdziestej sesji o godzinie siedemnastej w tej oczywiście sali. Dziękuję bardzo.